Siemanko, moi drodzy, witam was już w drugim odcinku z FIFA raportu na tym kanale. Pierwszy odcinek się wręcz znakomicie przyjął, dlatego dziś zrecenzujemy sobie Roberta Lewandowskiego w wersji Team of the Group Stages 92 overalla. Zapraszam. Zacznijmy sobie od tempa tego zawodnika, który wynosi 81 punktów na karcie. W samej grze ma on 79 przyspieszenia oraz 81 szybkości biegu. Testowałem kartę Polaka bez żadnego stylu gry i ze stylem myśliwy. I czuć naprawdę różnicę, ponieważ po dodaniu stylu gry myśliwy otrzymujemy 89 przyspieszenia oraz 91 szybkości biegu. Strzały u lewego są naprawdę na najwyższym możliwym poziomie. Chciałem przede wszystkim omówić jego ustawienie się w ataku, które notowane jest na 92. Polakiem świetnie się gra w formacji z dwoma napastnikami. Wręcz wzorowo się ustawia to podań prostopadłych, co jest zasługą fenomenalnego ustawienia się w ataku, jak już wcześniej wspominałem. Jest to formacja ze skrzydłowymi, nigdy ta formacja nie była moją ulubioną, ale jak zacząłem wrzucać skrzydłowymi na główkę Lewandowskiego, to wręcz ją pokochałem. Nasz najlepszy polski snajper w powietrzu jest praktycznie niezawodny, co możecie zobaczyć we fragmentach wyświetlających wam się teraz na ekranach. Główki notowane na 89 przy wzroście 1,84 m równa się z niesamowitą skutecznością. Przy takim wzroście Polak jest zwinny niczym Salah w wersji urodzinowej, niesamowita kontrola piłki, fenomenalne reakcje, niezawodne opanowanie i nieprzeciętna równowaga. No i co? Została nam fizyczność omawianego przeze mnie piłkarza. Siła punktowana na 86, wytrzymałość na 79, skoczność 86, agresja 81, co pozwala mu na wygraną walkę bark w bark z niejakim Ferdinandem, Ramosem, Boatengiem, Campbellem, Varanem, Piqué, Van Dijkiem, Koulibalym, Vieirą, Petitem, Chiellinim, Godinem, Hummelsem i wiele, wiele innych. Ogółem Lewandowski orzeł polski znakomicie się wpasował w mój styl gry. Wiem, że niektórym z was się może nie wpasować, ale jeżeli lubicie grać silnymi, wysokimi, dobrze grającymi głową, ze świetnymi strzałami oraz genialną wytrzymałością napastnikami, to kartę Roberta Lewandowskiego w wersji Team of the Group Stages mogę wam naprawdę gorąco polecić. Także, moi drodzy, z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Dziękuję za oglądanie i widzimy się już niebawem. Cześć.